Ale czego idzie i opowiada, jak lekarze dbają o ludzi, jak, gdzie dbają? O bogoczy. Dla bogatych, bo na to idzie, ale bidny to musi umierać.
Czyli nic się nie zmienia od lat z, z tym N F Z-em.
Jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, jak będzie tak dalej, bo mnie na, na to nie stać.
Nie, nie stać panią na leki teraz.
I dzięki Bogu osiemdziesiąt trzy lat przeżyłem.
Czyli teraz za rządów PiSów nie stać ludzi na leki.
Stać, a stać na doktora?
Doktor ile?
No doktor ile skarbie?
Około za wizytę, bo prywatnie trzeba iść, bo na N F Z ciężko pewnie.
No za ciężko, no bo cię dają na rok, na ile, na przykład do specjalisty, dwieście pięćdziesiąt złotych, skąd wezmę?
Skąd brać? Ta trzynastka pomogła, czternasta emerytura.
Jako pomogła, co pomogło, co to to pomogło? I człowiek liczy po prostu, czy wystarczy, czy nie wystarczy. sześć złotych już za bułkę chleba?
Jak pani sobie radzi z drożyzną?
A co mnie to obchodzi, skarbie drożyzna, jak ja mam porę groszy?
Ile pani ma emerytury? Około.
Co mam? tysiąc osiemset złotych?
Za ile lat pracy?
Ty się za ile lat pracy, a za czterdzieści.
To malutko, za, za tyle lat to powinno być więcej chyba, tak?
No i mało to skarbie, mało to skarbie, y, tysiąc płacę wszystkich y, tych czynszu, wszystko.
Czynsz? Prąd, gaz, rachunki.
Rachunki tysiąc złotych zostaje mi osiemset, siedemset, zależy.
To i, i na co to trzeba przeznaczyć? Na przykład leki, jedzenie?
Babczynymi lekami się żywię, bo ja ich w d***ą, żebym ja płaciła po sto, po dwieście złotych. Za co? Za chemię?
Czy pani musi brać, e, poży...
Chociażbym chciała.
Pani pożycza leki od kogoś, bo inaczej nie stać panią.
Nie, nie bierę żadnych leków.
Żadnych.
Trafi.
Co musiałby rząd zrobić, żeby pani była zadowolona?
O.
Od czego zacząć?
Boże, ale czego idzie i opowiada, jak lekarze dbają o ludzi, jak, gdzie dbają? O bogoczy.
Czyli dbają o... Tylko dla bogatych są lekarze.
Tylko dla bogatych, bo na to idzie, ale bidny to musi umierać.
Czyli nic się nie zmienia od lat z, z tym N F Z-em.
Jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, jak będzie tak dalej, to...
Jak seniorzy mają się leczyć w tych czasach?
Słucham?
Jak senior ma się leczyć, czy no emeryt w tych czasach?
No jak się mo leczy?
Jak go nie stać?
Tak jak mówię, że babcynymi lekami.
A na jedzenie panią stać? Na jakieś droższe, nie wiem, na jakieś masaże, na, na masaże panią stać, na sanatorium, na jakieś, jakieś wakacje, wyjazdy.
Na jedzenie, o, nie widzi? Tu nie chodzę na żadne, na nic mnie nie stać.
Nie stać panią. Przy takiej emeryturze się nie da.
No, jak się może dać?
Nie, nie ma szans.
Jak się może człowieku dać?
Jak pani oszczędza?
Da się?
Jak się oszczędza?
Nie da się już.
<laughs> Od, od emerytury do emerytury.
Mniej pani jen. Czyli
I człowiek liczy po prostu, czy wystarczy, czy nie wystarczy. sześć złotych już za bułkę chleba.
czy za poprzedników się lepiej żyło pani, za Platformy, czy też źle?
Za komuny mi się żyło dobrze.
Dlaczego pani się żyło najlepiej za komuny? Przecież nie było co kupić.
Nie było puste półki, ale miałam wszystko, bo mogłam jechać na wieś.
Puste półki.